Dzień dobry. To już siódmy odcinek Akademii Concierge. Porozmawiamy o bardzo praktycznym zagadnieniu, które może mieć duży wpływ na klientów i wizerunek Twojego hotelu. Fałszywe opinie zamieszczone w internecie są częstym problemem. Czasami da się je zgłosić i doprowadzić do ich usunięcia w sposób przewidziany na danym portalu, albo odpisać i wskazać, że to nie jest prawdziwa opinia. Dzisiaj jednak opowiemy o wytoczeniu ciężkich dział, o instrumentach prawnych. Polecamy korzystać z nich tylko, jeśli wszystko inne zawiedzie. Odpowiedzialność cywilna czy karna? Pierwszym aspektem, który trzeba rozważyć przy wykorzystaniu instrumentów prawnych, jest to, czy chcemy potraktować tę sprawę jako cywilną, karną, czy jako obie naraz. Odpowiedzialność cywilna. W wypadku wejścia na cywilną ścieżkę będziemy korzystać z artykułu 23 Kodeksu Cywilnego, mówiącego o naruszeniu dóbr osobistych. Dobra osobiste to pewne cechy i wartości, które są ważne lub definiują podmiot. W naszym wypadku możemy powiedzieć, że dobrem osobistym naszego hotelu jest jego świetna opinia. Aby działania oparte o artykuł 23 miały szansę powodzenia, to dobro musi zostać bezprawnie naruszone lub zagrożone. Fałszywa negatywna opinia pod to podchodzi. Możemy na drodze cywilnej żądać zaniechania działania, usunięcia skutków naruszenia, w tym wypadku żądanie usunięcia fałszywej opinii, złożenie oświadczenia w odpowiedniej treści i formie, zadośćuczynienia pieniężnego, zapłatę odpowiedniej kwoty na wskazany cel społeczny, dochodzenia odszkodowania na zasadach ogólnych. Odpowiedzialność karna. Możliwe, że okaże się, że lepiej będzie wstąpić na drogę postępowania karnego. Kluczowy będzie tutaj artykuł 212 Kodeksu Karnego. Może tutaj dojść do pomówienia albo zniesławienia. Przestępstwa z tego artykułu są ścigane w trybie prywatno-skargowym. Oznacza to, że ty, jako poszkodowany, musisz złożyć prywatny akt oskarżenia. Policja albo prokurator nie zajmują się dochodzeniem z urzędu. Musisz sam, drogi hotelarzu, je zainicjować. Kiedy mówimy o pomówieniu, to ocenia się przede wszystkim wpływ działania oskarżonego na opinię ofiary. W przypadku zniewagi jest za to głównie rozpatrywane to, jak bardzo dotknięta poczuła się ofiara. W wypadku wyroku skazującego winny może zostać skazany na karę grzywny, ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności do roku. Inna droga. W wypadku, gdy wiemy, że to pracownik konkurencji zamieścił fałszywą opinię o naszym hotelu, może okazać się, że doszło do wykroczenia opisanego w ustawie o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Wtedy można zgłosić sprawę do UOKiK-u i zaangażować ten organ państwowy do obrony naszego interesu. Podsumowanie. Wiemy, że fałszywe opinie mogą być problematyczne, zarówno jeśli chodzi o ich efekt, jak też o walkę z nimi. Kancelaria GRUBE ma duże doświadczenie w tego typu sprawach. Jeśli potrzebujesz wsparcia, skontaktuj się z nami.